Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Meister. Pamiętacie, jak jakiś rok temu mniej więcej wypuściłem taki odcinek na temat pochodzenia elementów teleturnieju Familiada, polskiej wersji teleturnieju Familiada. Tam wymieniłem kilka elementów i kraje, w których miały te elementy swój początek. Dzisiaj podobny odcinek chcę zrobić o jednym z dziesięciu. To też e, wybrałem kilka elementów polskiej wersji teleturnieju jeden z dziesięciu. No i teraz, z jakiej wersji lub z jakiego kraju te elementy pochodzą. E, jak widzicie, lista nie jest zbyt długa, no bo też teleturniej jeden z dziesięciu nie jest zbyt skomplikowany. No ale po kolei. Zaczynając od scenografii. Scenografia, pierwsza oprawa graficzna była wzorowana wypisz wymaluj na wersji brytyjskiej, na oryginalnym fifteen to one. Natomiast im bliżej naszych czasów, czyli roku dwa tysiące dziewiętnastego, tym ta scenografia stawa, stawała się bardziej polska, bardziej według pomysłu polskiego. Tak więc z początku była brytyjska, a potem coraz bardziej polska, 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 aż dzisiaj w ogóle jest e, czysto polska, że się tak wyrażę. No, to tyle odnośnie scenografii. Odnośnie muzyki. Muzyka to, mm, jak wiecie pewnie, dwa utwory pewnego niemieckiego kompozytora, niemieckich kompozytorów, bo mają różnych autorów, ale wiem, że muzyka końcowa to John Epping Long Night, natomiast muzyka początkowa, to ta w czołówce, no to no niestety, nie powiem wam teraz, bo nie pamiętam. W każdym razie obydwa utwory pochodzą z Niemiec. To są utwory niemieckich kompozytorów. Tyle, że nie były one używane, podobnie jak polska wersja Familiady ma amerykańskie utwory jako ścieżkę dźwiękową i te utwory nigdy nie były używane w innej wersji, to też nasze utwory z naszej wersji, mimo że pochodzą z Niemiec, również nigdy nie były używane w żadnej innej wersji poza wersją polską, jeśli chodzi o jeden z dziesięciu. Logotyp. Trzy logotypy do tej pory były. Wszystkie pochodzą z Polski. Wszystkie są według pomysłu polskiego. Żaden jakoś szczególnie nie, nie przypominał oryginalnego logotypu fifteen to one. Eee, czołówka. Trzy, trzy czołówki. Również, przepraszam, cztery, cztery, cztery czołówki. Eee, tak samo były cztery logotypy. To co ja teraz gadam? Cztery logotypy. Wszystkie cztery e, polskie, polskiego autorstwa i podobnie cztery czołówki. Również wszystkie polskiego autorstwa. No i teraz tak. Długość serii, jeśli chodzi o długość serii, również jest nasza oryginalna polska, ponieważ w Wielkiej Brytanii no to były tam różne serie różnej długości, zresztą oddzielny odcinek na ten temat jest. Zapraszam Was na playlistę S G S M jeden z dziesięciu, na pewno tamten odcinek znajdziecie. No a Te długości serii, czyli dwadzieścia i dwadzieścia pięć odcinków, to jest, plus finał oczywiście wielki, to jest również typowo polski pomysł. No i oczywiście Polska była pierwszym krajem, który wprowadził podwójne punkty w finale za branie pytania na siebie. Gdyż w oryginalnej wersji piętnaście to jeden takiej zasady, przynajmniej w latach dziewięćdziesiątych, nie było. Można było wziąć pytanie na siebie, ale normalnie dostawało się za to dziesięć punktów. Natomiast e, dopiero w Polsce, polska wersja jednego z dziesięciu wprowadziła tą innowację, że jeżeli w finale zawodnik weźmie pytanie na siebie, dostaje podwójne punkty, czyli tych punktów dostaje dwadzieścia. No właśnie. I to są elementy, e, które, elementy polskiej wersji jednego z dziesięciu, które e, tak uznałem za takie najważniejsze. E, być może czegoś tu zabrakło. Czego? Piszcie w komentarzach, jeżeli czegoś wam tu brakuje. Mam nadzieję, że ta, to zestawienie jest w miarę kompletne. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, gdyż to na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku S G S M. Cześć!